Doktor uczestniczy w naszym projekcie, już spotykał się z naszymi seniorami. Wiem, że były to owocne spotkania i bardzo ciekawy wykład i wiem też, że pan doktor ma bardzo ambitne plany związane z tworzeniem, przewinamy się, związane z tworzeniem indywidualnych planów działania dla każdego seniora. Pan doktor jest wykładowcą Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu, jest lekarzem z zakresu geriatrii i zajmuje się osobami starszymi.
Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi Państwa tutaj widzieć i mam nadzieję, że te kilkanaście minut, które Państwo mi swojej uwagi poświęcą, będzie dla Państwa też owocnym czasem. Chciałbym Państwu przedstawić, na czym polega geriatryczne podejście do chorego pacjenta, ale również chciałbym przedstawić pewne takie uwarunkowania demograficzne, z jakimi pewnie nasze społeczeństwo się będzie mierzyć w najbliższych latach. Którym to muszę wcisnąć? Przede wszystkim chciałbym Państwu powiedzieć, od kiedy geriatra się zaczyna zajmować osobą, człowiekiem. Tak jak pediatra przestaje się zajmować człowiekiem w wieku 18 lat, tak uznaje się, że geriatra zaczyna się zajmować człowiekiem w momencie, kiedy on kończy 65 lat. Jest to oczywiście pewna sztuczna granica, ponieważ pewne cechy starzenia rozpoczynają się już w wieku tam średnim, a nawet można powiedzieć, że zaczynamy się starzeć nawet od 20. Natomiast te 65 lat, no to jest taki uznany moment, kiedy osobami starszymi zaczyna się zajmować geriatra, choć oczywiście nie każdą osobą starszą będzie się musiał geriatra zajmować. Dotyczy to przede wszystkim osób starszych z wielorakimi problemami medycznymi, zwłaszcza jeżeli jest ich dużo, jeżeli jest konieczność stosowania wielu leków, jeżeli występują też typowe problemy wieku podeszłego, o których za chwilę jeszcze chciałbym kilka słów powiedzieć. W każdym razie do geriatry po 65, tak?
Młodszych nie przyjmuje jeszcze geriatra. Dlaczego w ogóle takie specyficzne podejście do osób w wieku podeszłym jest konieczne i dlaczego w ogóle wokół tej geriatrii w ostatnich latach tak dużo jest słów mówione i mam nadzieję, że coraz więcej działań też będzie wykonywane, czego bardzo konkretnym przykładem takiego działania jest chociażby powołanie tego dziennego domu opieki, który państwa instytucja powołała. Przede wszystkim dlatego, że społeczeństwo się starzeje i będzie się starzeć nadal. Jak Państwo widzą, to jest wykres, z których mamy dane z GUS-u podające obecny stan oraz prognozę w odnośnie starzenia się społeczeństwa Polski. Proszę zobaczyć, że obecnie osoby w wieku podeszłym stanowią średnio około 14% populacji i spodziewamy się, że do 2035 roku ten procent wzrośnie do 24%. Czyli w tym momencie powiedzmy, że na jedną osobę starszą przypada jakieś między 5 a 6 osób młodych, natomiast w przeciągu najbliższych 20 lat to będą tylko 4 osoby młode. A zatem społeczeństwo się starzeje, ten wzrost procentowy osób starszych będzie obserwowany zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Przy czym wiadomo, że starszych mężczyzn jest generalnie w społeczeństwie mniej niż starszych kobiet, co wynika z krótszego czasu życia mężczyzn. Ale ten proces wydłużania się, znaczy zwiększania się liczby osób starszych w społeczeństwie, zarówno w odniesieniu do kobiet i mężczyzn, będzie postępował. Nawet stworzy się też prognozy dłuższe, nawet do 2060 roku. To są prognozy dla wszystkich krajów Europy, ale jak sobie spojrzymy na Polskę, to już zresztą wcześniej też seniorom ten wykres pokazywałem. Spójrzmy na Polskę obecnie, powiedzmy 2010 rok, około 13,5% to są osoby starsze. Do 2060 roku to będzie nawet powyżej 1/3 populacji będą osoby starsze. Tak? I to nawet na tle innych krajów Europy to widać, że tam będzie bardziej postępować w Polsce niż w innych krajach Europy. Proszę spojrzeć, Niemcy obecnie 20% osób starszych, a w 2060 już mniej niż w Polsce, 32%. Tak? Mniej niż prognoza dla Polski, czyli nasze społeczeństwo jest wybitnie starzejące się.
Z czego to wynika? Przede wszystkim z tego, co nas cieszy, to znaczy to, że żyjemy dłużej. Proszę zobaczyć, średni czas życia Polaka to jest około 72 lat obecnie, średni czas życia Polki to jest około 80 lat. Tak? I proszę spojrzeć, prognozuje się, że średnio Polak będzie żył do 77, a Polka do 83 w roku, znaczy do roku 2035. A więc spodziewamy się znacznego wydłużenia czasu życia. Zresztą to wydłużenie czasu życia było też obserwowane przez ostatnie dziesięciolecia w Polsce. Najgorszy moment, jeżeli chodzi o czas życia, to był początek lat 90., ale do obecnego roku ten wzrost jest bardzo duży. Co wynika z tego, że jesteśmy w stanie dużo skuteczniej przede wszystkim leczyć i zapobiegać śmierci związanej z chorobami układu krążenia. Dostępność do leczenia inwazyjnego zawału na przykład jest dużo lepsza. Dużo lepsza jest dostępność też do leków na przykład kontrolujących poziom cholesterolu, a choroby układu krążenia to jest najważniejsza nadal przyczyna zgonów. Jeżeli chodzi o leczenie chorób nowotworowych, które u osób starszych są na drugim miejscu, tutaj już mniejszymi sukcesami możemy się pochwalić, ale pewna zwiększalność przeżycia jest obserwowana. To, co jeszcze demograficznie obserwujemy, to jest zjawisko tak zwanego podwójnego starzenia. Proszę zobaczyć, to jest odsetek ludzi w wieku 80 i więcej, czyli tych tak zwanych osób bardzo starych. I proszę zobaczyć, jak znaczny przyrost będziemy obserwować w najbliższych 20 latach. Powiedzmy, że teraz to jest 4%, do 2035 to będzie prawie 8%, czyli podwojenie liczby osób bardzo starych, czyli tych osób, u których najczęściej już znaczne problemy z funkcjonowaniem występują, a które wymagają bardzo intensywnej pomocy. Z drugiej strony należy też pamiętać o tym, że obraz starości zmienia się z czasem. Fakt, że żyjemy dłużej, wpływa też na to, że żyjemy bardziej pełnią życia jako osoby starsze w porównaniu z osobami starszymi pokolenie wcześniej. Zmienia się dostęp do świadczeń zdrowotnych. Staramy się coraz bardziej dostosowywać tą opiekę nad osobami starszymi do właśnie potrzeb osób starszych. W tym celu właśnie specjalizacja geriatrii, która ma się rozwijać w najbliższych latach. W tym celu też nauka geriatrii od początku edukacji medycznej, co nie było standardem właściwie. Od zeszłego roku dopiero geriatria weszła jako obowiązkowy przedmiot na studiach medycznych.
Poza tym u osób w wieku podeszłym poprawia się poziom wykształcenia, co z jednej strony wynika z tego, no, że pokolenia lepiej wykształcone powojenne wchodzą teraz w wiek geriatryczny, ale z drugiej strony też wynika z tego, że osoby starsze, wiele osób starszych cały czas się dokształca, doszkala, chociażby Uniwersytet Trzeciego Wieku jest tego potwierdzeniem. Poza tym u osób starszych jest dużo lepsza skala aktywności, one są dużo bardziej aktywne. No i osoby starsze coraz częściej okazuje się, że to są osoby, które posiadają dość duże zasoby finansowe, a więc zakres konsumpcji się też zmienia z czasem i powstaje cała gałąź gospodarki nakierowana na potrzeby osób starszych. W związku z tym pojawia się coś, co określamy jako tak zwana nowa starość. Wzrostowi liczby osób starych w społeczeństwie towarzyszy proces zmian w ich zachowaniach i postawach oznaczających pewnego rodzaju nową jakość. Chociażby taka instytucja, jaka tutaj właśnie zostaje powoływana, jest potwierdzeniem tego, że osoby starsze coraz rzadziej spędzają większość swojego czasu w domach, a coraz częściej są aktywne w społeczeństwie. I to jest oczywiście pozytywne zjawisko. Poza tym obserwujemy to, że osoby starsze są dużo bardziej sprawne niż osoby starsze jeszcze powiedzmy jakieś 20-30 lat temu. Potwierdzeniem tego jest porównanie wyników. Przepraszam, chciałem cofnąć. Porównanie wyników sprawności w zakresie chodu u osób starszych. Jeżeli to są takie wyniki, które porównują osoby starsze badane w ostatnich latach, to jest czerwona linia, i osoby starsze badane u schyłku lat 80. Proszę zobaczyć, wejście na pierwsze piętro było możliwe u około 40% 70-latków ówczesnych, a obecnie u około 70% 70-latków. Czyli średni 70-latek z dużo większym prawdopodobieństwem obecnie jest w stanie wejść bez pomocy na pierwsze piętro niż jeszcze te 30 lat temu. To są kolejne przedziały wiekowe, czyli tu mamy 70, 80, 90 i osoby zbliżające się do 100 lat. Proszę zobaczyć, że we wszystkich grupach wiekowych ta sprawność się poprawiła w przeciągu tych 20-30 lat.
I teraz chciałbym Państwu powiedzieć o najważniejszych cechach podejścia geriatrycznego do pacjenta starszego. Przede wszystkim istotą starzenia jest to, że w podeszłym wieku mamy zmniejszone rezerwy czynnościowe, czyli zdolność do podtrzymania stałości działania naszych narządów jest z wiekiem się pogarsza, chociaż sama z siebie nie wywołuje choroby. Proszę zobaczyć. My rozumiemy starzenie jako pewien proces pogarszania się maksymalnej zdolności naszego organizmu do przeżycia. Tak? Przy czym zwykle ta maksymalna zdolność naszego organizmu nie jest wykorzystywana. O ile nie wykonujemy jakichś bardzo intensywnych wysiłków, to nasza aktywność nie zbliża się do tej ciągłej linii. Natomiast jakaś minimalna aktywność jest konieczna do przeżycia. A zatem większość osób gdzieś swoją aktywność utrzymuje w tym zakresie pomiędzy linią ciągłą i przerywaną. I teraz, jeżeli wystąpi jakieś nagłe zachorowanie, to zachorowanie spowoduje to, że ta czynność maksymalna narządu się pogorszy do pewnego poziomu. Ale jeżeli mamy do czynienia z takim zachorowaniem u osoby młodej, to rezerwa czynnościowa pozwala na to, że nie wystąpi niewydolność narządowa. Natomiast jeżeli ten sam czynnik zadziała u osoby starszej, która ma już dużo gorsze, dużo mniejszą rezerwę, to u takiej osoby dojdzie do niewydolności narządu, która potencjalnie może doprowadzić do śmierci. Czyli ogólnie starzenie to jest pewien proces utraty pewnej maksymalnej zdolności naszych narządów do pracy, która sama z siebie nie jest przyczyną śmierci, niewydolności, ale jeżeli na to się nałoży jakiś ostry stan, to dojdzie do niewydolności i nawet do śmierci. Wreszcie wiele chorób przewlekłych, takich jak nadciśnienie, takich jak cukrzyca, może przyspieszyć ten proces powolnego spadku zdolności naszego organizmu do przeżycia i wtedy ten stan nazywamy starzeniem patologicznym. Kolejnym problemem, z jakim się borykamy w podejściu geriatrycznym, to są trudności komunikacyjne. Wiele osób starszych ma problemy ze zrozumieniem, znaczy ma problemy z widzeniem, ze słuchem i mamy u nich do czynienia z tak zwanym spowolnieniem psychomotorycznym. Upośledzenie widzenia będzie przyczyną tego, że na przykład pacjent nie będzie w stanie przeczytać informacji zapisanej przez lekarza, jeżeli chodzi o zalecenia odnośnie leczenia. Zresztą pisane. No, najczęściej już się staramy to drukować, żeby pokonać ten Odwieczny problem pisma lekarskiego, które jest w ogóle nieczytelne, ale dlatego coraz częściej drukujemy zalecenia i to możemy na to w ten sposób coś poradzić, ale jeżeli osoba starsza ma upośledzenie widzenia, no to nie zrozumie tego, nie będzie w stanie tego odczytać. Upośledzenie słuchu też zaburza komunikację. Dlatego też często lekarz musi powtarzać pewne pytania, a w związku z tym czas wizyty jest też wydłużony. I spowolnienie psychomotoryczne. Osoba starsza często potrzebuje więcej czasu, żeby zrozumieć pytanie i żeby je udzielić odpowiedzi, co też zajmuje czas. W związku z tym takie zalecenia, które to są zalecenia oczywiście do lekarzy badających osoby starsze. Powinniśmy badać pacjentów w dobrze oświetlonym pokoju, wyeliminować hałas z miejsca, gdzie rozmawiamy z osobą starszą, mówić powoli, niskim tonem, pozwolić pacjentowi widzieć nasze usta, dlatego że pacjenci często kompensują problemy ze słyszeniem, czytając z ruchu warg. Jeżeli pacjent się wybiera do lekarza, to zwykle powinien i ma aparat słuchowy, to powinien zabrać ze sobą ten aparat słuchowy, bo często jednak on zostaje w szafce. Czasem komunikujemy się z osobami starszymi pisząc pytania i tutaj ważne, żeby one były pisane dużymi literami. No i ważne jest to, żeby zostawić pacjentowi odpowiednio dużo czasu na odpowiedź. Kolejnym problemem, czy kolejnym taką cechą medycyny geriatrycznej jest współwystępowanie wielu chorób u jednego pacjenta. Czyli mamy pacjenta starszego, który ma pewne problemy fizyczne, ma też pewne problemy psychiczne i te czynniki fizyczne wpływają z kolei na czynniki psychiczne, na przykład przewlekły ból doprowadzi do tego, że u pacjenta może się rozwinąć depresja. Z drugiej strony pacjent, który będzie miał depresję, ze względu na brak apetytu nie będzie spożywał odpowiedniej ilości pokarmów, będzie osłabiony i zdolność fizyczna się pogorszy. Na wszystko, na oba te czynniki wpływają dodatkowo czynniki socjoekonomiczne. Słabe dochody, nieodpowiednie ogrzanie mieszkania, to może mieć wpływ na zwiększoną ryzyko infekcji czy niedożywienia, może też mieć wpływ na zmniejszoną aktywność pacjenta i zaburzenie, pewną izolację psychiczną i tak dalej. Dochody, ale też różne czynniki socjalne, takie jak na przykład wdowieństwo i tak dalej, one też mogą mieć tutaj wpływ. Wszystko to ostatecznie wpływa na funkcjonowanie osoby starszej, czyli na to, w jaki sposób ta osoba jest w stanie zadbać o siebie samą i komunikować się z otoczeniem. Dlatego ważne jest to, żeby ta ocena zdrowia dokonywała się Zarówno w zakresie czynników fizycznych, psychicznych, socjoekonomicznych i funkcjonalnych. I to jest jakby podejście geriatryczne, że dokonujemy tak zwanej kompleksowej oceny geriatrycznej. Pytamy o zdrowie fizyczne, pytamy o zaburzenia pamięci, o depresję, pytamy o warunki mieszkaniowe, o to, czy pacjent mieszka sam, czy z rodziną i sprawdzamy, czy pacjent jest w stanie wykonać czynności codziennego dnia, czyli ubrać się, zjeść, chodzić, korzystać z toalety, to podstawowe czynności, a złożone czynności z kolei to jest robienie zakupów, sprzątanie, gotowanie, gospodarowanie pieniędzmi, zażywanie leków, używanie telefonu. Kolejnym problemem, z jakim geriatra się boryka, to jest wielolekowość. Bardzo często pacjent starszy przychodzi z bardzo długą listą leków. To jest czasem kilkanaście leków branych codziennie i w związku z tym my się już wtedy poważnie obawiamy tego, że występują działania niepożądane leków. Proszę zobaczyć, ten wykres pokazuje, jak wzrasta ryzyko działań niepożądanych w zależności od liczby zażywanych leków. Tu mamy skalę logarytmiczną, czyli proszę zobaczyć, każdy kolejny lek powoduje wykładniczy wzrost ryzyka działań niepożądanych. I teraz jak ktoś bierze powiedzmy 7 leków, to ma to ryzyko 10%. Jeżeli ktoś bierze 10 leków i więcej, to to ryzyko już jest powyżej 20%. Czyli jeżeli ktoś ma listę leków 10, to prawie że, znaczy jest już bardzo duże prawdopodobieństwo, że któryś z tych leków wywołuje działanie niepożądane i że powinien być wycofany albo ewentualnie jakieś zmiany w farmakoterapii powinny być wykonane. Kolejnym problemem, czy kolejnym takim wyzwaniem medycyny geriatrycznej jest skąpioobjawowość i występowanie niespecyficznych objawów. Często pacjent starszy mówi, że jest ogólnie osłabiony. Tak? Ogólne osłabienie może dla lekarza no to jest pewne wyzwanie, bo można wymyślić mnóstwo przyczyn takiego ogólnego osłabienia. A więc to są tak zwane objawy niespecyficzne. Skąpioobjawowość, często pacjent w ogóle nie zgłasza dolegliwości, gdzie w rzeczywistości te dolegliwości są. To może wynikać z pewnych fałszywych przekonań zdrowotnych. Na przykład pacjent myśli, no ten problem, co ja mam, to wszyscy mają w moim wieku, to i lekarz i tak się tym nie zajmie, i tak mi nie pomoże. Często pacjenci starsi się boją tego, że jak powiedzą, że jest jakiś problem ze zdrowiem, no to my ich wyślemy do szpitala, a do szpitala to wiadomo, zawsze jest ryzyko, że tam się umrze. Więc lepiej już nie mówić lekarzowi o tym swoim problemie. Depresja często spowoduje to, że pacjent nie zgłasza swoich dolegliwości, że pacjent myśli, o, i tak umrę za kilka dni, to nie ma sensu mówić lekarzowi o moich problemach, i tak mi nie pomoże. Nietypowy przebieg procesów chorobowych.
Wiele chorób występuje rzeczywiście skąpoobjawowo i na przykład często mamy niedokrwienie mięśnia sercowego, wręcz zawał jest u pacjenta, ale nie ma bólu w klatce piersiowej. Możemy mieć na przykład zapalenie płuc bez kaszlu i bez gorączki. Więc to są przykłady takich chorób, gdzie u osoby starszej objawy typowe nie wystąpią. I wreszcie wiele osób starszych ma upośledzenie funkcji poznawczych, czyli ze względu na otępienie nie jest w stanie znaleźć słów takich, które by opisały swoje dolegliwości. W związku z tym oni nie zgłaszają ich werbalnie, ale przekształcają te swoje dolegliwości na zaburzenia zachowania. I wreszcie objawy niespecyficzne mogą wynikać z nietypowego przebiegu procesów chorobowych, czy też z upośledzenia funkcji poznawczych, czyli ogólnie pacjent będzie w stanie powiedzieć, że źle się czuje, ale nie określi tego dokładnie. Kolejny problem, z jakim się borykamy w podeszłym wieku, są tak zwane kaskady geriatryczne, czyli ze względu na to zawężenie homeostazy, samo starzenie się, ten wykres, który pokazywałem wcześniej, jest tak, że jedno niekorzystne zdarzenie pociąga za sobą całą serię kolejnych zdarzeń, które ostatecznie doprowadzają do utraty samodzielności i śmierci. To jest przykład kaskady lekowej. Powiedzmy, że ma pacjent nadciśnienie i nadciśnienie jest dobrze kontrolowane. Bierze tam jeden albo dwa leki przeciwnadciśnieniowe i to ciśnienie ma w normie. I nagle u pacjenta pojawi się ból. No to lek, jaki pierwszy pacjent zastosuje, to jest niesteroidowy lek przeciwzapalny. Mnóstwo takich leków jest reklamowanych w telewizji, więc bierze niesteroidowy lek przeciwzapalny. Tylko że ten niesteroidowy lek przeciwzapalny zredukuje ból, ale jednocześnie spowoduje wzrost ciśnienia. Czyli pacjentowi się rozchwiewa ciśnienie i my wtedy, żeby to ciśnienie dalej kontrolować, to często lekarz dołącza kolejny lek przeciwnadciśnieniowy. Tak? Dołącza kolejny lek przeciwnadciśnieniowy, ale ból minął, przyczyna bólu minęła, więc pacjent po jakimś czasie wycofuje lek przeciwbólowy. I co się w tej chwili dzieje? Pacjent bierze na za dużo leków przeciwnadciśnieniowych i dochodzi do spadku ciśnienia. Konsekwencją tego będą zaburzenia równowagi. Ze względu na to, że ten pacjent jest starszy, więc ma też zaburzoną szybkość reakcji, wolniejsza jest reakcja, ma też pewne pogorszenie wzroku, jest usposobiony do upadków. Jeżeli taka osoba upadnie, to jest to osoba starsza, więc najczęściej ma osteoporozę. Jeżeli ma osteoporozę, to często po tym upadku dojdzie do złamania. Jeżeli się połamie i będzie musiał przebywać w łóżku przez dłuższy czas, to ze względu na to, że to jest osoba starsza, ma już zanik tkanki podskórnej, więc jest ryzyko, że się wytworzy Odleżyna. A jeżeli się wytworzy odleżyna u osoby starszej, która ma zmniejszoną odporność, to taka odleżyna łatwiej się zakazi. A jak się zakazi, może dojść do uogólnienia takiego zakażenia i może dojść do sepsy i śmierci. Czyli proszę zobaczyć, kaskada geriatryczna, w sumie niewielka rzecz, zastosowanie leku przeciwbólowego i potem dołączenie kolejnego, błędnie, dołączenie kolejnego leku przeciwnadciśnieniowego, wywołało serię wydarzeń, która ostatecznie doprowadziła do śmierci. Wynika to wszystko z zawężenia tej zdolności do sprostania nagłym wyzwaniom, o którym mówiłem na początku. Dobrze, i kończąc, chciałbym Państwu powiedzieć, że w geriatrycznym podejściu najważniejszym celem jest poprawa funkcjonowania, a nie wydłużania życia za wszelką cenę. To jest jakby nasza główna rola jako geriatrów. Czyli mówi się tak obrazowo, że dodajemy życia do lat, a nie lat do życia. Życia do lat to znaczy, żebyśmy byli w stanie pełnią życia przeżyć te lata, które jeszcze nam pozostały, a nie żeby wydłużać nasze życie, jednocześnie powodując to, że pacjent będzie żył w stanie cierpienia. A więc dodajemy życia do lat, a nie lat do życia. Bardzo dziękuję.